Siemka mordeczki, dawno mnie nie było. Tyle tytułem przywitania. A, mam doświetlenie. Dziewczyna mi kupiła, że dla super streamera. Jestem doświetlony, ale dobrze, że nie mam korony. Dwa fajne dowcipy. Chyba jeden. No i zaczynamy. Właśnie. Z kim się widzę za tydzień? Bo Dawid Czerw, nasz naczelny streamer, organizuje. Nie? Organizuje turniej i jadę do Lublina, zobaczymy co. Zapisałem się do grupy Opena z czwartą kategorią, a więc jakby ktoś chce mnie pokonać, to zapraszam. Ale mam nadzieję, że dużo się dowiem. Dobra. Dzisiejszy temat to jest taki, że debiuty nie grają. I na naszym poziomie, i na poziomie wyższym, i na najwyższym nie. Na najwyższych grają. <laughs> No okej. Ale oczywiście tak naprawdę się z nim nie zgadzam za bardzo. Ja uważam, że debiuty są ważne pod kątem psychologicznym, zwłaszcza w graniu na żywo, ale inni streamerzy uważam inaczej. Więc ja uważam, że są ważne, bo mamy taką pewność, cieszymy się i fajnie zaskoczyć kogoś, kto się czuje niepewnie, łatwiej popełni błąd. No, taki psychologiczny aspekt, nie? Graniu na żywo. No ale okej, no to tutaj właśnie wam pokażę, że nie grają, bo jedną partię, co znałem debiut, przegrałem i to najgorzej przegrałem w tym turnieju. Słabo. A jedną, co nie znałem, znowu Pirc Defense. Ja za tydzień będę w Lublinie już znał, więc nie grajcie przeciwko mnie <laughs> tego debiutu. No dobra, to zaczynamy właśnie. Obrona Pirkę, tak. Okej, okazuje się, że całkiem spoko. Ja wiem, co już bym tu zagrał, na pewno nie tak, ale tak też jest spoko. Okej. Okej. No i w ogóle to jest fajna partia. Teraz właśnie bym zagrał tak, jak mówi ten Stockfish. Wyłączmy to. Ale okej, wtedy grałem, se tak grałem. O właśnie, to jest fajne. Albo włączmy. To jest fajne. Ja nie znam debiutu. Że nic wielkiego nie jest, to ser wyprowadzam normalnie figurę. No i se wyprowadzam. Jak widać, najlepsze jest to, że nie znam i mam +1. Nie? +1 mam w normalnym wyprowadzeniu gońca, tam gdzie mogę, żeby nie. Wiadomo, najważniejsze, głupio jest radzić, no bo ja nie umiem grać w szachy w ogóle, ale no, żeby nie wyprowadzić pod jakieś tempo, nie? Więc starałem się nie wyprowadzić pod tempo, chociaż niby tu... Nie, jednak nie. Więc spoko. Git. O, nawet na tym poziomie jakiś dwóch kozaków grało. <laughs> Więc znałem. No i nadal grali. I nadal ja zagrałem... O kurde, ja zagrałem to jak Andrzej Kowalew. Aha, i on zagrał B4. Nie, wtedy mi się podobało.
Nie, nie. Mhm. Kurde, to nie ta partia. Świetnie. <laughs> Dobra. Okej, dobra, cofam się i fajnie. To opublikuję, trudno. To była partia piąta? Po prostu, bo dwie... Właśnie grałem czarnymi i to była, zaczekajcie, szósta. Mi się wydawało, że to była szósta. Nie, to była czwarta. O. Dobra. Pff, i tu tak zacząłem. Okej, pirka. Bardzo... Nie wiem, czy podobnie, czy nie. Podoba mi się to zaczęcie. To lepiej zacząłem niż tamtą. Tamtą już omawiałem, co wygrałem, co przeciwnik zaczął przeklinać. Okej, świetny content. Świetny content, panie Tomaszu, na YouTube'a. No ale okej. Najlepsze jest to, że moim zdaniem to jest najfajniej zagrana partia, bo już ją widziałem wcześniej. Naprawdę fajnie zagrana jest z jego strony i z mojej. No może ten... No tak. No. No wszystko się super trzyma, chociaż no może on mógł rzeczywiście lepiej zagrać. Nie znam tego debiutu w ogóle. No widać, no. Dobrze, że pokazałem tamtą partię, no. Dobrze, że pokazałem, bo widać, że nie znałem tego debiutu. Tu gram zupełnie inaczej. Z jakąś ideą, którą miałem wtedy w głowie po kawie. Nie wiem jaką nawet. Ale podoba mi się. Bardzo mi się podoba, jak ja tu grałem. Moim zdaniem grałem jak... Zaczekajcie. Nie, nie ma, to dziewiąty ruch. Nie ma żadnych kozaków. No tutaj dopiero, ale już nie zagrali tak, tylko zagrali tak. To jest za wolny ruch. Chyba trzeba po prostu grać D5, nie? Czy cokolwiek tu zostało zagrane. Biały wygrał, nie wiem, co mogło tu zostać nie znaleziono. No co je zostało? Zostało może C4? C5? Też nie. No, nieważne. A, A6 zostało zagrane. A6? Mhm. A, A6, okej, B5, jasne. No dobra. No ale tak poszedłem. Kurde, no naprawdę mi się mega podoba. Chociaż ja teraz po tych naukach to inaczej bym zagrał. Przede wszystkim nie wiem czemu wyszedłem tu skoczkiem. No fantastyczny content, no fantastyczny. No ale okej, wyszedłem to wyszedłem. Okazuje się, że patrzcie, że tutaj jest beznadziejny ten ruch jego. Że przy takim skoczku trzeba grać C5, a to jest słabe. I to chyba jest rzeczywiście słabe. W ogóle dobrze się czułem w tej partii, może dlatego. Tam gorzej, w tamtym pirku. No i okej, i wszystko się super śmiga, nie? On sobie wychodzi. Najlepsze jest to, że przeciwnik mi powiedział po partii, że on czuł, że ma przewagę.
A ja czułem, że ja mam przewagę. Taką przewagę, wiecie, po prostu, że mi się dobrze gra i nic się nie dzieje. No i Stockfish też mówi, że ja mam przewagę, chyba cały czas. Ten ruch, tak, ten ruch mi się nie podobał zupełnie i mój ruch też nie był najlepszy, bo on nie jest fanem tego, żeby, no nie wiem, żeby zbijać. Ale ja sobie pomyślałem tak, tracę parę gońców, a jest dwa jemu piony. Mam tu fajnego piona, gdzie bardzo łatwo mi jest go, nie? Wolnego piona, którego mogę super, tak wiecie. O, fajnie to zagrałem. Nie, naprawdę, świetna jest to partia. Bardzo ona mi się podoba. Wtedy mi się wydawało, że jedna z takich średniejszych na tym turnieju, a nie wiem, czy nie najlepsza, więc to jest niesamowite, jak po turnieju jakoś wszystko wygląda inaczej. No i tak, on zagrał rzeczywiście wieża E8. Zbiłem, on zbił i tak, no cała to była moja idea i byłem pewny, że ona jest super. Okazuje, że nie jest dobra, że tu sobie wyjdę skoczkiem. To jest jedyny moment, kiedy on ma przewagę. Ja schodzę hetmanem, biję, biję, no nie jedyny, no po prostu ma mega przewagę. No to jest ciekawe jednak. Ale ja miałem plan, ewidentnie miałem plan, więc czułem się dobrze w tej partii. Jak się ma plan, to się czuje dobrze, przynajmniej na tym poziomie. No i właśnie, no i on tu skoczkiem zagrał. To ja sobie odbiłem, co też jest beznadziejny ruch, jednak ona nie jest taka. A nie, po prostu trzeba wiedzieć, którym pionem, okej. No dobra. Ja sobie tutaj wiedziałem, że hetmana sobie ustawię na linii E. Jest zdwojony z wieżą, on mi atakuje słabość na B2. Ja odchodzę hetmanem z szachem. Goniec. Zbijam skoczkiem. On zbija to wszystko na E6. I co ja tu... To jest chyba kluczowy moment w tej partii. Gram wieża, najlepszy ruch w pozycji, AD1. Okej, i on gra właśnie. I on gra tu królem. To nie wygląda źle. A wiem, rozmawiałem z nim po partii. Rozmawiałem z nim po partii i on mówił, że on bardzo chciał moje słabości atakować, tego piona. Pewnie by się zdwoił i atakował go. I dlatego nie chciał hetmanem odchodzić. Tu ja mam ruch D7, wieża, ale zagrałem hetmanem i jakoś tak, no.
No i fajnie. I on tutaj, i to był super. I to był kluczowy moment. Ja gram róg D5, hetman. On gra C6. I to jest super. I to jest fajnie, że go znalazłem. Bardzo się cieszyłem z tego, że po prostu komunikację mu zaburzę tym szachem. I rzeczywiście, jak komunikację wiesz z hetmanem, pyk. I on co prawda może zbić, ale jak zbije, odsłania tą wieżę, a jak zbije tą wieżą, no to co się dzieje? No to wiadomo, no to jest słabo, bo za... Tak, ja wiem tu tak, to też jest słabo, po prostu za gońca, czyli traci jakość, ale hetmanem było złe i tu już, no to już się kończy partia. Także tak się pograliśmy. Bardzo fajne, bardzo fajne. Nie znałem w ogóle debiutu, widać było, że gram dziwnie. Ale miałem plan. Plan jest najważniejszy. Mój trener obecnie mówi, że plan jest najważniejszy. Na moim poziomie już. Mówi, że spoko. No i dobra, no i która to teraz partia jeszcze? Partia numer... Co? Nie, to nie, to nie, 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 to... Tak! Strasznie lubię. Nie, ja chciałem, żeby jacyś fani się odezwali, pewnie nikt już nie dotrwał. Przepraszam, nie moi fani, bo ja mam 50 obserwatorów i to jest naprawdę dużo. Fani i znawcy obrony rosyjskiej. Bardzo ją lubię. I ulubiony debiut. No dobra, mam jeszcze jeden ulubiony, ale nie będę mówił jaki. Git. Uważam, że to jest super, super i rzeczywiście świetny. Świetnego przeciwnika miałem. I on tutaj, no come on, bo to jest obrona rosyjska, wariant włoski nie jest jakiś spoko. On mówi, żeby tu się na C5. No okej. No nie wiem. Nie wiem. Kiedyś może zagram, pomyślę o tym. Właśnie, pomyśl o tym. Przetestuję to. Okej, ale gram tak, gram tak, wszystko się tu trzyma. Jest fajnie, mam przewagę. I to sporą. Nie mam przewagi żadnego piona, nie? Bo tu się wszystko wyrównało. Natomiast w ogóle mam przewagę. I tu był błąd mój. Najgorszy. To jest fajne, chcę, bo tutaj parę było komentarzy, że nie patrz na komputer, nie patrz na Stockfish, że broń Boże, nawet na najwyższym poziomie komputer to komputer, ale to jest bez sensu. I się zgadzam. Bo popełniłem błąd tutaj.
Gdzie w sumie nie popełniłem. Ani ten, ani ten ruch nie jest spoko dla mnie, ani ten. Wszystko mam przewagę czarnymi po ósmym ruchu. Bardzo dużą. Związanego z debiutem. I w ogóle fajnie. Ale popełniłem błąd, którego nigdy nie popełnię. Wiem, bo gram na mój styl, grając na Chess.comie. Nie lubię tego. I teoretycznie to można wybronić, ale widziałem, że nawet na Mistrzostwach Polski Kobiet, nie, by to trzeba umieć i sobie jakaś tam 2200 nie poradziła. Wkurza mnie, to jest delikatnie powiedziane, ten goniec tutaj na G5. Ja wiem o tym, wiedziałem o tym, to ja nie wiem, co mnie podkusiło. W ogóle już tu mogłem w ogóle grać. Ogólnie. Jak on zrobił... Dobra. Tu mogłem. Tu już mogłem. A co jakbym tu zagrał? H6. I bardzo dobrze. Właściwie nie ma znaczenia, bo to jest to samo jak tu, nie? W ogóle ciekawe, co mi Stockfish powie. Minus 0,4, ok. Czyli jak tu gram, jest minus 0. Lubię jego ewaluację. Czy jakkolwiek to się nazywa. Tak, ja gram tak. To samo. I właśnie to było. Po co ja dopuściłem tego? I to był mój największy błąd. Gdybym sobie grał fajną grę. Naprawdę. 50 minut na zegarze plus 5 sekund, a tak to do kupa dupa wyszła z tego. Tragiczne to jest. Tak, tak, tak. I wszystko się zgadza. On goniec, fajnie się rozwijam, nadal mam przewagę, nadal najlepszy ruch. Zbijam, on zbija, piony ma zdublowane, ja idę tym. Okej, przepędziłem, zbijam, zbijam. No to nie było dobre, że zbiłem na G3. Wszystko git. I tu wszystko i 0, 0. No nie musiałem bić, ale okej. 0. No i widzicie, tu pierwszy błąd. C6. On gra wieża. Wieża na E1. Ja pamiętam ten moment. Dobra, no to trzeba coś zrobić. I chciałem jakoś tu wejść, żeby... Miałem plan. Miałem plan. Tylko nie pamiętam, jaki to był plan. No pomyślmy. Taki, powiedzmy, że on se rusza tak. Ja ruszam tak. No może tak nie, ale nie wiem, jakoś A5. Nie wiem, coś miałem w głowie wtedy. I w ogóle myślałem o swoim planie. Właśnie, kolejne pytanie, czy jeżeli... Żeby myśleć też, co przeciwnik może zrobić. Ja myślałem o swoim planie. Wszystko fajnie stoi, git. I tego nie zauważyłem. No i tutaj. Co prawda robiłem mu bardzo dużo problemów. Byłem pewny, że może popełnić jakiś błąd, ja się zgłoszę do sędziego, wiecie. O, co on?
Tak. Tak. Zaczekajcie, to co ja? Aha, ja się tu ruszyłem w ogóle. Na C7. Nie wiem, co to był za plan, ale był właśnie tak, C7 to bardziej. A, pewnie pchanie tego piona, nie? Czyli załóżmy, że on by się ruszył jakiś losowy. A, no i to ma sens. No, nie ma sensu. Powiedzmy, żeby zbił, tak to widziałem, ja zbijam. No, a dalsze szaleństwa nie ma. No więc ogólnie to było źle. Źle wszystko. No i tak, no i tak, tak. No robiłem co mogłem. Fajnie się grało to. Cały czas najlepsze ruchy <laughs> komputera. No. Fajnie, fajnie. <laughs> Dobra. Także tak. Więc tutaj było fajnie, fajnie wyszedłem z debiutu. Ba, tutaj, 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 tutaj. Wręcz miałem, jaka była moja największa przewaga? -1, nie? -9, no -1. I tu gdzieś też chyba było -1. Mhm, super. A w ogóle jakbym się ruszył tutaj, na C5, co teraz przedrobimy, no, to już w ogóle szaleństwo. Bo on zbija, a ja D5. On idzie tu i ja, jak pięknie. Tak. A tak to jaka jest różnica między tą pozycją a tą? Okej. Okej, czyli on, że ma tempo. On wrócił. I ja teraz mam ruch. A ty to samo. Dobra, to trzeba to przeanalizować, nie? Bardzo chaotyczny filmik. Napiszcie, jak bardzo wam się nie podoba. No nie, nie taki, nie taki, nie taki, nie taki. To miało być coś takiego. Tak? Aha, on, czekajcie. On tak, ja się ruszam tu. On zbija. Ja D5, on się odchodzi. I ja tak. Okej, rzeczywiście. No ten ja już mam tu wyprowadzonego i ruch jest dla mnie. No, jest tempo więcej. Jest tu. No właśnie, to w sumie no to jest ciekawe, no. Muszę się mojego nauczyciela zapytać. Bo dotarłem do takiej pozycji. I czy lepiej mieć tu skoczka, widzicie, na F6 czy na C5?
Chyba patrząc na mój plan, to chyba lepiej było mieć na C5, bo jak tyle ruchów, 3 ruchy z skoczkiem. No, zanim zbiłem. No dobra. Więc tak, trzymajcie się, dobrej nocy i widzimy się w Lublinie.